Dzień dobry, dzień dobry. Ciepła woda zdrowia doda, jak to mówią, i to jest prawda. Ciepła woda, rozgrzany aparat mowy, <laughs> jeszcze do tego ciepło w brzuszku, więc jest komfort. Możemy zaczynać odcinek. Moje drogie, dzisiaj chcę Wam zaproponować makijaż ukochańcami. Wiecie, że ja dużo, bardzo dużo kosmetyków testuję i wśród tej puli kosmetyków, które testuję, większość tych kosmetyków jest dobra, albo całkiem dobra, albo całkiem okej. Natomiast z tej puli dużej, dużej, dużej ja sobie naprawdę niewiele zostawiam do takiego codziennego makijażu. Dzisiaj mam propozycję taką, że malujemy się moimi ukochańcami i mam dla Was jeszcze fajny, bardzo fajny bronzer, który ostatnio odkryłam, jestem w nim zakochana. Zakochana, chociaż powiem Wam, że jak go zobaczyłam, to pomyślałam sobie, w ogóle nie dla mnie produkt, bo za jasny. Zaraz Wam wszystko rozkminię, powiem co i jak. Zapraszam serdecznie na odcinek Malujemy się ukochańcami. Zaczynamy od makijażu brwi. Zanim makijaż, chcę Wam polecić taki fajny olejek. Nazywa się on Olej U S M A. Jest to wcierka do brwi i rzęs. Ja mam wrażenie, że odkąd wcieram sobie w rzęski, to moje rzęski są naprawdę w lepszej kondycji. Już nie mówiąc o brwiach, bo brwi mi się też poprawiły znacznie, znacznie. Ja mam makijaż permanentny, nie wiem, czy to będzie widać tutaj, ale ta brew jest totalnie pięknie owłosiona. Ta też się trochę odbudowała, aczkolwiek ja niestety mam takie miejsce tutaj na dole, gdzie się te włoski nie chcą pojawić, ale może z czasem. Natomiast y, widzę dużą różnicę naprawdę w kondycji, szczególnie właśnie to fajnie widać w, w kondycji rzęs, rzęsy się poprawiły. Także polecam, bo produkt sprawdzony, nie tylko w mojej opinii dobry, także polecam. Ja sobie ostatnio ukochałam dwa kosmetyki do brwi i jest to wosk do brwi Mexmo w kolorze medium brown, ten taki kolorowy, i oprócz tego pisak do brwi. Zawsze Wam rekomendowałam ten pisak z N Y Xa Lift and Snatch, natomiast w tej chwili e, chyba to jest pierwszy mazak do brwi, który, który też mi wszedł tak fajnie jak ten Lift and Snatch N Y Xowy. Próbowałam Eveline'a, mm, mm, jakichś tam innych, innych firm nie, natomiast ten Pierre Rene jest całkiem spoko, ja mam tutaj w kolorze brown, także mm, zaczniemy właśnie od tego, że uzupełnię sobie tutaj tylko na dole brwi odrobinkę tego.
On jest o tyle fajny właśnie, że nim się doskonale rysuje kreseczki i ta kreseczka jest, ta kreseczka jest widoczna, ale ta kreseczka jest bardzo, bardzo delikatna, także, także właśnie ja sobie cenię te mazaki za to. No i też jak pozwolimy przez moment dać wyschnąć temu mazakowi, to też jest tak, że jak jeszcze rysujemy po włoskach mydełkiem bądź też woskiem, to też jakby nie ginie kolor, co też jest bardzo ważne. Dobrze, i teraz mydełko. Ja uwielbiam to mydełko już od jakiegoś czasu. Także ono jest fajne, bo po pierwsze i najważniejsze dla mnie, nie zostawia śladów, czyli jak sobie maluję brwi, to one są, wiecie, pomalowane w taki, pomalowane, <laughs> przyklepane, czy tam ułożone w taki naturalny sposób. Nie zostaje taka dziwna mydlana, czy tam woskowa poświata, one po prostu są ładnie, ładnie ułożone, bardzo mi to odpowiada i muszę Wam się przyznać, że to jest chyba pierwsze mydełko, które mi tak mocno weszło do codziennego makijażu, bo przed tym mydełkiem chyba tak aż, nie aż codziennie używałam mydełka, od, od czasu do czasu, natomiast to rzeczywiście jest w moim, w mojej codziennej, tak, w, w mojej takiej codziennej rutynie makijażowej. Ok, teraz moje ostatnie odkrycie to jest krem B B z Puppy. Mieszam go, ponieważ kolor jest odrobinę za ciemny, ja mam kolor zero zero Nude, ale ponieważ on jeszcze ciemnieje, to mm, finalnie na twarzy trochę czuję, że on jest za ciemny, więc go mieszam z moim All Hours in Yves Saint Laurent w odcieniu L N zero cztery i robię tak zawsze, że daję kapeczkę kremu B B i dwie kapeczki właśnie tego podkładu i powiem Wam, że ta formuła, która powstaje, jest dla mnie idealna na buzi, także ostatnio, ostatnio to jest właśnie to, co u mnie króluje, gości w makijażu, w takim makijażu codziennym i też takim makijażu gdzieś, gdzie wychodzę i chcę, żeby ten właśnie podkład był trochę bardziej trwały. Oprócz tego przepięknie, przepięknie kryje to duo. Zresztą zarówno podkład, jak i ten krem B B są dobrze kryjące, więc tutaj też się nie ma do czego przyczepić, ale w duecie one są jeszcze fajniejsze.
Powiem Wam, że tak mi się podoba ten efekt właśnie połączenia tych dwóch, tych dwóch kosmetyków, że jestem zachwycona tym, jak wygląda skóra. Przepięknie. Kolejna rzecz, którą sobie ukochała moja buzia, mój, moja skóra też pod okiem, to jest taki, nie wiem jak to nazwać tak naprawdę, to nie jest korektor, bardziej jest to taka baza pod korektor, która jest żółtą bazą, ma żółte pigmenty, czyli troszeczkę nam też niweluje, jakby gra z cieniami pod oczami, a po drugie ma witaminę C i bardzo ładnie nawilża i wygładza okolice pod okiem. To jest właśnie Banana Bright z Ole Henriksen. Możecie ten produkt kupić, ten kosmetyk w Sephorze. Słuchajcie, oni też mają doskonały krem pod oczy, właśnie też Banana Bright, też o takiej żółciutkiej, z takim żółciutkim pigmentem. Mi się akurat on skończył, ale będę zamawiać, jest rewelacyjny. No i nowość, to jest tak, tak jakby baza i teraz korektor. Korektor jest o średnim kryciu, taki korektor rozświetlający Shape Tape Radiant z firmy Tarte. Czekajcie, może ja Wam przeczytam, co tu jest napisane. Mm, Okej. Zawiera wąkrotkę azjatycką, kolagen wegański i niacynamid zapewniający jednolity kolor cery i przywracający blask. Średnie i lekkie krycie z promiennym wykończeniem twarzy, jedwabisty efekt, kompleks fotoluminescencyjny przekształca światło U V w światło niebieskie, aby złagodzić przebarwienia skóry i nadać jej promienny blask. E, skóra wokół oczu i jej tekstura wydają się gładsze i ja też mam takie wrażenie. Także e, ja go sobie nakładam, słuchajcie, e, pod oczy i też na powiekę. Mimo że jest to taki, wiecie, nie jest jakiś tam zastygający korektor, ale zauważyłam, że on jest też fajną bazą w moim przypadku właśnie pod, pod cienie. Także cienie też ładnie chodzą na tym, bo prawda jest taka, że nie na każdym korektorze takim rozświetlającym, nawilżającym, który nie zastyga, cienie się dobrze zachowują, natomiast u mnie, u mnie na tym korektorze jest ok. Ja sobie też w ogóle cenię teraz takie korektory, takie produkty pod oczy, na oczy, które właśnie mm, dają taki efekt bardziej rozświetlający, a nie kryjący i zastygający, dlatego że nie obciążają dodatkowo tej powieki i nie wysuszają jej. Także tu mamy piękny efekt. Mm, e, dobra, co teraz? I teraz, słuchajcie, i teraz y, przechodzę do produktu, który chciałam Wam pokazać.
Słuchajcie, zobaczcie, jeżeli chodzi o takie, takie pierwsze wrażenie, zobaczcie, że ten bronzer wcale nie jest ciemnym bronzerem, więc ja Wam się przyznam, że ja miałam bardzo, bardzo długo, nie wiem, ponad miesiąc czasu leżało sobie to puzdereczko, to pudełeczko po prostu nieużywane, bo ja myślałam, że ten kolor będzie dla mnie po prostu najzwyczajniej w świecie za jasny. Natomiast, yy, natomiast wypróbowałam go na koleżance jaśniejszej ode mnie i okazało się, że kurczę, on wcale nie jest taki jasny. No i finalnie, finalnie go sobie nakładam jako bronzer. Jestem bardzo zadowolona, dlatego że jest też, mm, e, jakby to powiedzieć, e, nie ma mocnego koloru i jest też bardzo delikatny efekt. I ja sobie właśnie ostatnimi czasy bardzo ukochałam ten bronzer. Bardzo. Przebosko wygląda na policzku, moim zdaniem. Nałożymy go sobie jeszcze odrobinę na czoło. Zdecydowanie się ostatnio właśnie pokochaliśmy z tym bronzerem. Kolejna rzecz yy, będzie róż. Róż jest Rare Beauty o kolorze Hope. Yy, róż w kremie. I teoretycznie, zobaczcie, ten róż ma taki nudziakowy kolor. I tu można się zdziwić, słuchajcie, ja tylko dwie kropeczki daję i zobaczcie, jak on się pięknie rozblendowuje. I tutaj więcej nic nie potrzeba. Naprawdę, dwie kropeczki i to jest też róż, na który wydacie jakąś tam kasę. Rare Beauty to jest marka, no, no nie jest to marka drogeryjna, więc nie kosztuje małych pieniążków, natomiast to jest tak wydajny produkt, że to w ogóle ja nie mam pytań. Y, Ogólnie powiem Wam, że kosmetyki, teraz zauważyłam, z wyższej półki są tak wydajne, że ja czasami mam, mam, mam i mam i, yy, i muszę wyrzucić, bo mijają dwa lata, a ja dalej produkt mam. Teraz przejdziemy do oczu i tutaj będę nudna, bo to jest moja ostatnio, ojej, ze cztery miesiące paletka, którą mam i którą sobie ukochałam i tak naprawdę wożę ją wszędzie ze sobą i jeżeli tylko mam możliwość, to właśnie korzystam z tej palety. Co prawda, tutaj nie ma w ogóle koloru, bo to jest totalnie paleta y, taka basicowa, także jeżeli mam jakiś tam kolor, to wtedy posiłkuję się inną paletą i pewnie coś tam z kolorem, może jakąś kreseczkę zrobimy. Natomiast y, Natomiast zacznę po prostu od, od tego, co mam, co mam na co dzień, czyli od tej palety. Zwykle biorę właśnie ten jasny, jasny brązik i dużym pędzlem sobie zaraz nałożę na powiekę. Tylko o, tak jak zwykle trzeba rozklepać jeszcze korektor. Pędzel, który mam, to jest pędzel numer zero pięć od Maxineczki. Słuchajcie, jest to pędzel, który po prostu, który się samo maluje, bo on jest duży. Także nie do każdego oka się nadaje. I powiem Wam, że on mi się też lepiej sprawdzał przed wycięciem powiek, czyli przed moją blefaroplastyką, bo tej powieki było po prostu więcej. Natomiast no tutaj też jest, jest spoko. Natomiast jak ktoś ma małe oko, mała i małą powiekę, no to może być ten pędzel pędzlem za dużym. Natomiast doskonale, właśnie no mówię, raz tylko nakładam, blendu, blendu i wszystko pięknie jest roztarte, rozchmurzone, więc y, oko jest wykonturowane. Teraz przechodzę do innego pędzelka, bo już tym nie nałożę. I nakładam też ten sam cień na dolną powiekę. No i oczywiście jest baza. Baza jest bardzo ważną rzeczą, bo na tej bazie później robimy cały make-up. Ok, ok, ok. Teraz biorę jeszcze jeden pędzelek, jakiś nie za duży, jasny cień i on idzie tutaj na łuk brwiowy, też troszeczkę. I teraz tak, można oczywiście nie dawać tutaj na łuk brwiowy żadnego cienia, bez problemu. Natomiast ja lubię ten zabieg, ponieważ bardzo fajnie się później rozblendowuje, tak żeby nie było granicy między tym ciemniejszym cieniem a jaśniejszym. A druga rzecz, że jeżeli mm, mamy tusz, który lubi się odbijać na powiece, no to jest pewnego rodzaju zabezpieczenie, żeby się tusz po prostu nie odbijał. Ja akurat takich tuszu, tuszów, tuszy nie używam, ale wiem, że są dziewczyny, które mają z tym problem, na przykład bardziej opadnięta powieka, to co by nie robić, jak człowiek troszeczkę powiedzmy się zgrzeje, no to ten tusz jednak na tej powiece będzie się odbijać, a taki zabieg jednak powoduje, że no, nie dotyka bezpośrednio do skóry, tylko najpierw, najpierw jest ta warstwa, ta warstwa cienia i wtedy jakby nie ma takiego odbicia od razu tuszu na powiece.
Ok, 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 ok. Przechodzimy dalej do ciemniejszego cienia. Tutaj taki ciemniejszy. Ja sobie jeszcze go wrzucę w kącik zewnętrzny i trochę jeszcze w załamanie. I zobaczcie, co się dzieje od razu z okiem. Trochę też tutaj na powiekę dolną. Mhm. Ok. Drugie oczko tak samo, dokładnie tak samo. Trochę na dolną powiekę. Mhm. I taki makijaż też można sobie wykonać, oczywiście jak ktoś ma opadającą powiekę, tylko wtedy makijaż robimy e, patrząc na wprost, tak? Także malujemy e, patrząc na, na wprost i tak tyle tego nakładamy, żeby mm, było widoczne. Oczywiście jak ktoś ma mocno opadniętą powiekę, no to bez sensu w ogóle moim zdaniem nakładać cienie, taką wiecie, o, mocno nawisającą powiekę, to po prostu e, trzeba sobie cienie darować moim zdaniem. Niepotrzebnie się tą powiekę jeszcze dodatkowo e, obciąża, a i tak jakby finalnie nie ma takiego efektu, także lepiej wtedy tylko same rzęski wytuszować, ewentualnie położyć sam jasny cień, e, który nam troszeczkę właśnie oko rozjaśni, bo to też jest e, ważne, żeby oko rozjaśniać. W pewnym wieku po prostu, <laughs> w pewnym wieku tak po prostu trzeba, moje drogie. Teraz przechodzę do cienia, który tak naprawdę jest rozświetlaczem w palecie, bo ta paleta ma tutaj cienie, a tutaj produkty do twarzy. Natomiast wiecie, to jest produkcja koreańska. Koreanki są zwykle jaśniejsze, dlatego może tutaj te rzeczy mo- mogły być widoczne na ich twarzy. Bronzer, um, róż i rozświetlacz, natomiast u mnie totalnie tego ani bronzera, ani różu nie będzie widać. Natomiast ja bardzo często właśnie ten rozświetlacz, ponieważ on jest bardzo ładny, wykorzystuję w kąciku wewnętrznym, żeby go sobie rozświetlić. Zanim jeszcze przejdę do błysku, to wezmę sobie paletę, tę paletę. To jest paleta Anjider Save the Date. I tutaj jest taki bardzo ładny cień.
e, który jest cieniem takim brązowo-bakłażanowym. Bardzo lubię te kolory, więc zrobimy sobie jeszcze niewielką kreseczkę. Można też ten cień potraktować jako mm, cień ciemniejszy i sobie wrzucić załamanie, e, załamanie powieki w kącik zewnętrzny. Natomiast e, jeżeli mnie oglądacie i znacie dłużej, oj, i sypnęło mi się, e, to wiecie, że ja jestem po prostu obsesyjnie w tej chwili zakochana w swoich powiekach, ponieważ są zrobione. Obsypał mi się tutaj cień, więc dobra. Ponieważ są zrobione i yy, w końcu widać, jak ja sobie namaluję kreskę, więc ja w swoim takim zwykłym makijażu codziennym uwielbiam sobie tę kreskę malować. Zwykle maluję nią, ją samym cieniem. Bardzo lubię też, jak ta kreseczka jest yy, jakiegoś koloru, tak? Nie jakiegoś tam zielonego, niebieskiego, różowego, krzykliwego, ale właśnie bardzo często lubię sobie taki właśnie bakłażan jakiś, czy coś z bordo położyć, takiego ciemnego. Um, uwielbiam. Uwielbiam po prostu. <laughs> No uwielbiam. Nic na to nie poradzę. Um, odkąd mam zrobione powieki, to kocham robić kreski. Kurczę, zapomniałam, jak ta paleta się strasznie sypie, słuchajcie, i obsypałam sobie cały tutaj policzek. Muszę dodatkowo sobie tutaj opracować jeszcze pod okiem. Dodać troszeczkę, troszeczkę korektora, troszeczkę, moi drodzy, moje drogie, właśnie żeby, żeby zniwelować tą obsypkę. Znaczy niby ją zdjęłam, ale wiecie, zawsze wolę to jednak jeszcze pokryć korektorem, tym bardziej, że ten korektor jest bardzo, bardzo delikatny. E, ponieważ zrobiłam taką operację, to jeszcze sobie dołożę kapeczkę różu. Mhm. Oj tak, oj tak, oj tak, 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 tak. Róż jest przyjacielem dojrzałej kobiety. Zapamiętajcie sobie to, dziewczyny. Raz na zawsze. Róż jest naszym przyjacielem.
Przepięknie. No i teraz, no i teraz coś, co uwielbiam, ubóstwiam, to jest właśnie ten błysk. Ten błysk albo ten błysk, ale zobaczymy dzisiaj sobie ten jaśniejszy. Uwielbiam go, ponieważ on jest taki drobinkowy i przepięknie wygląda na powiece. Ja wiem, że już ten makijaż widziałyście u mnie pewnie niejednokrotnie. No ale nic na to nie poradzę. To jest makijaż, który kocham najbardziej. Paleta też, którą kocham najbardziej. I wiecie co, śmieszne jest to, że ja zawsze mówiłam polskie, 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 natomiast tu w tej palecie mi tak odpowiada formuła w ogóle tych matów. Tak ładnie maty wyglądają na oku, na dojrzałym oku i jeszcze oprócz tego się nie sypią, że ja po prostu ta paletka, ta mała właśnie, to gówniuszczko wyparło wszystkie moje polskie palety. Przysięgam. Tak jak ukochiwałam polskie palety, tak teraz od czterech miesięcy jak weszłam w tą paletę, tak, tylko, tak, tak, inne palety po prostu są dla mnie tylko dodatkiem, a podstawą jest ta paletka. Oko zrobione, ja jeszcze sobie wezmę mały pędzelek i ten taki brązowy cień, który jest cieniem nie matowym, tylko takim, nie wiem, jakieś takie perłowe, coś nie wiem. W każdym razie takie, no nie jest to mat w każdym razie, ale bardzo fajnie wygląda właśnie na, na dolnej powiece. Także troszeczkę go nałożymy, bo jak wiecie, ja lubię mieć do, dolną powiekę podkreśloną, odrobinkę chociaż. Git. Teraz rzęski. Słuchajcie, ja ostatnio mam takie duo i to jest, to są dwa tusze Lancome. Jeden tusz to jest Hypnose, a drugi to jest Idol. I zawsze pierwszą warstwę nakładam tym, a później tym drugim podkręcam rzęsy i uważam, że jest idealnie. Jak on pięknie podkreśla rzęsy. Przepięknie podkreśla rzęsy. U mnie od kilku tygodni właśnie na rzęskach to kombo. Yy, natomiast oczywiście, żeby nie było, że, że, że zmieniam zdanie, tusz Claresy Smoking Hot jest dalej, uważam, numerem jeden i hiciorem. Szczególnie, że tamten kosztuje szesnaście złotych, a tutaj te tusze są no wiele, wiele droższe. Także A także Claresa dalej u mnie wygrywa. A i teraz będziecie się ze mnie śmiały, dlatego że będę nakładać kredkę na usta. Pokażę Wam, w jakim stanie mam tę kredkę. Zgubiła mi się temperówka i temperowałam tę kredkę nożem. Tak, wygląda jak wygląda. Trochę żałuję, że nie wzięłam innej kredki, bo ona, słuchajcie, musi być jednak temperowana temperówką. To jest bardzo, bardzo, bardzo mięciutka kredka, więc zatemperowanie jej e, <laughs> nożem nie było dobrym pomysłem, bo trochę się mi mm, mm, kruszyła przy nakładaniu, ale dałam radę. E, no i ostatnio mój ukochany, zresztą od, od dłuższego czasu już tak wracam do niego i, mm, i wracam e, co jakiś czas, to jest ten eliksir, Lip Elixir Douglasa w kolorze zero jeden. Uwielbiam ten produkt. Uwielbiam. Usta wtedy takie wyglądają glossy, juicy, <laughs> więc są takie, wiecie, mm, takie odświeżone, taki, taki bardzo, bardzo świeży look. Co jeszcze chcę Wam pokazać, to mm, rozświetlacz. Ja rzadko używam rozświetlaczy, ale słuchajcie, tutaj w przypadku tego rozświetlacza, może gdzie ja mam tutaj, a dobra. W przypadku tego rozświetlacza on jest tak delikatnym produktem, że przepięknie wygląda właśnie na dojrzałej skórze. Ja to odkryłam zupełnie niechcący, malując koleżankę. Ona mnie poprosiła, proszę Cię, daj mi jakiś rozświetlacz. No i tak żeśmy zaczęły kombinować taki, siaki. Um, no i e, właśnie wzięłam ten Charlotte Tilbury i okazało się, że przepięknie właśnie wygląda na dojrzałej buźce. Także reasumując, moje drogie, ja też mm, lubię, jak moje koleżanki do mnie przychodzą po poradę, bo wtedy jest grzebanie w kosmetykach i można na nowo coś odkryć. Właśnie ten rozświetlacz jest, w ogóle ten rozświetlacz z tym bronzerem to jest dla mnie odkrycie ostatnich, e, ostatnich kilku tygodni. E, fajnie, fajnie było, czasami też mogę się czymś sama zaskoczyć. Właśnie chciałam podsumowywać odcinek, ale zapomniałam, <laughs> że przecież jeszcze pudru nie użyłam. No więc powiem Wam, że do tej pory nie znalazłam lepszego pudru dla mnie niż Huda Beauty Cupcake, więc ten puder po prostu ląduje na moim licu i mm, Co mogę Wam jeszcze podpowiedzieć, że dużo fajniej nakłada mi się puder puszkiem. Mam dużo większą kontrolę nad tym, ile pudru nakładam i nawet jeśli nałoży mi się go ciut przydużo, to zawsze mogę strzepać go wtedy pędzelkiem. Natomiast mm, tak, zdecydowanie, zdecydowanie wolę właśnie efekt nakładania pudru puszkiem. No dobra, to teraz słuchajcie, jestem już gotowa do podsumowania odcinka. Bardzo mi było fajnie dzisiaj nagrywać ten odcinek. Ja w ogóle po pierwsze lubię się malować, a po drugie jak jeszcze maluję się swoimi ukochanymi kosmetykami, to już w ogóle jestem w siódmym niebie. Wy też prosiłyście mnie o taki odcinek. Ja pewnie co jakiś czas będę właśnie wrzucać taki niezobowiązujący makijaż po prostu moimi ukochańcami raz na dwa miesiące, bo nie sądzę, żeby aż tak szybko się cokolwiek zmieniało w moim makijażu. Natomiast no, co jakiś czas, tak jak widzicie, yy, zmienia się ukochana paletka, zmienia się ukochany podkład, zmienia się tusz i tak dalej, i tak dalej. Natomiast jestem bardzo wierna, bardzo wierna jestem temu podkładowi od dłuższego czasu All Hours Yves Saint Laurent. Natomiast w tej chwili zauważyłam, że on pięknie wygląda też właśnie z tym kremem B B, bo krem B B jeszcze dodaje takiej, wiecie, lekkości formule, więc no fajna sprawa, naprawdę. Um, Okej, bardzo Wam dziękuję, dziewczyny, za dzisiaj. Um, zapraszam oczywiście jak zwykle na moje inne social media, szczególnie na Instagrama. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym odcinku. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się.